Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym dniu Vlogmasów, ten co prawda bez śniegu, ale no dość mroźny poranek. Antoś w szkole, Szymon jeszcze w domu, bo walczymy do reszty z kaszlem, natomiast jest już zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o mnie, byłam u lekarza, dostałam tabletki, spreje, leczę ucho, też już jest zdecydowana poprawa. Najważniejsze jest to, że nie ma tego bólu i tego kucia, bo to było najgorsze, więc myślę, że jeszcze tak dwa trzy dni i będzie już w stu procentach dobrze. Więc myślę, że na spokojnie też mogę powiedzieć, że wracamy do zdrowia. Natomiast teraz biorę się za ogarnięcie mieszkania, kończę śniadanie, dopijam sobie tutaj kawusię, co prawda jeszcze w jesiennym kubku, ale już niedługo się to zmieni. No i plan jest taki, żeby wybrać się jeszcze na takie szybkie zakupy spożywcze. Co będziemy robić dalej? Nie wiem. Natomiast jeśli chodzi ogólnie o ym, tegoroczny vlogmas, to słuchajcie, filmy będą pojawiać się tak, myślę, trzy, maks cztery razy w tygodniu yy, i dlatego tak zdecydowałam, że po prostu nie chcę Was zanudzać tą yy, naszą codziennością, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale że też spędzicie z nami fajnie ten ym, grudniowy czas, odlicza, odliczając do świąt. Także tak to w tym roku będzie wyglądać. No i co? Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania i spędzenia tego grudniowego czasu razem z nami. Słuchajcie, wchodzę do pokoju, żeby zobaczyć, co robi Szymon, bo zrobiło mi się jakoś dziwnie cicho, a tutaj taka sytuacja. Szymon stwierdził, że idzie na drzemkę. No, także ja idę teraz na spokojnie posprzątać sobie mieszkanie. No i czekam, aż Szymciu wstanie, żeby dopiero później iść z nim na zakupy.
Mieszkanie ogarnięte, Szymon nadal śpi, więc muszę go iść pomału budzić, bo już najwyższa pora, a zakupy się same nie zrobią. Ale wyciągłam sobie też mój świąteczny kubeczek, który jest ze Starbucksa. Tak jak w tamtym roku, w tamtym roku był biały z czerwono-zielonymi paseczkami. W tym roku, jak tylko pojawiła się szafa ze Starbucksa w Jumbo, to pierwsze, po co ja poszłam, to właśnie był kubek, no bo kawy się jednak mm, powtarzają, a kubek był inny, więc w tym roku mam taki czerwono-zielony kubeczek, zdecydowanie delikatniejszy, prostszy. Totalnie wpisuje się w tegoroczną moją dekorację, bo będzie sporo czerwieni, no i pojemność trzysta pięćdziesiąt mililitrów, więc większy niż taki jakby w tamtym roku. Ale żeby nie było, dla mojego męża, słuchajcie, też mam, bo tak chodziłam, tak się rozglądałam za tymi kubkami, że została ostatnia sztuka. Mówię, dobra, biorę, <laughs> żeby było do kompletu. Także mamy takie dwa kubeczki ze Starbucksa. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, czy macie typowo takie świąteczne z jakimiś choinkami, bałwankami i tak dalej kubeczki, czy raczej właśnie takie proste, czerwone z jakimś delikatnym elementem. No bo ja właśnie mam taki. Dobra, słuchajcie, udało nam się w końcu wyjść i powiem Wam, że gdyby nie było wiatru, no to byłoby naprawdę przyjemnie, bo jest on taki troszkę mroźny. No ale ogólnie nie ma co narzekać. Jest przyjemnie. Także idziemy sobie na zakupy. Może jeszcze uda się podejść do Gracika. No zobaczymy. I moi drodzy, wróciliśmy przed chwilką do domu. Mieliśmy jeszcze podejść do Gracika, ale stwierdziłam, że nie będę czekać, aż otworzą. Jeśli chodzi o nasze zakupy, to jest ich naprawdę mało. I tak, jeśli chodzi o Jumbo, to kupiłam taki plaster stugramowy łososia i do tego wzięłam jeszcze taką buratę. Jeszcze jej nie jadłam, więc spróbuję. Dalej mam paragony i jeśli chodzi o Aldika, to w tym tygodniu jest promocja dwa za dwa pięćdziesiąt w sensie na te małe pomidorki, na małe ogórki i małą paprykę, więc wzięłam dwa razy właśnie ogórki dla dzieciaków, druga paczuszka. Do tego wzięłam jedną paczuszkę pomidorków.
Jedną paczuszkę y, papryki. Do tego wzięłam jeszcze tym razem dwie takie kiełbaski. Yy, ostatnio wzięłam na spróbowanie, posmakowała mi, więc jak na razie się chwilowo przerzuciłam właśnie na tą, a mam też ochotę dzisiaj na pinsę, więc będzie, myślę, że idealna. I do tego jeszcze mięsko. Ja z reguły kupuję mięsko u Turka, ale powiem Wam, że przy tej pogodzie z Szymonem to no nie za specjalnie chce mi się tam iść. Także kupiłam tutaj, no to są całe zakupy. I w Jumbo wydałam sześć sześćdziesiąt, natomiast w Aldiku niecałe siedemnaście euro. I tak naprawdę no nic nie kupiłam, a e, trzy dyszki nie moje. Po prostu interesy życia. No ale dobra, na trochę czasu jedzenie jest, także idziemy to teraz pochować. I co będziemy robić, Szymon? Będziemy odpoczywać. Wzięłam się właśnie za ogarnięcie ekspresu. Już tutaj sobie rzeczy wszystkie z niego pościągałam, no bo skoro jest świąteczny kubek, no to musi też wiać świąteczna kawa obowiązkowo. A z racji tego, że ten ekspres ostatnio nie był używany, no bo wykorzystuję tą kawę, która po prostu jest, no to trzeba go jednak troszkę wyczyścić. Także yy, ogarniam go. Yy, no i sypujemy świąteczną kawusię. No i słuchajcie, mamy to świąteczny kubeczek, świąteczna kawa, także y, można iść robić obiadek. A swoją drogą powiem Wam, że y, pogoda się zepsuła, nie dość, że było brzydko, to jeszcze zaczęło padać. Także no, nie ma dobrze, nie ma.
No dobra, w tym czasie co czekamy, aż obiadek nam się zrobi, to otworzymy kalendarze, a raczej tylko dzieciaki, bo ja w tym roku y, póki co nie mam. Czy będę miała, nie wiem, zobaczymy, czy uda się kupić. Y, jeśli tak, to tak, jeśli nie, no to trudno. Natomiast dla dzieciaków tutaj mamy właśnie takie kalendarze i są to z czekoladkami. Jeden Kindera, drugi Patrol Puff, proszę bardzo. Ten jest twój i ten jest twój, ten jest twój i ten jest twój, także otwieramy.
Dziękuję. Dziękuję. A który mamy?
No i numerek jeden. O, Antoś już ma tu jedyneczkę. Szymciu, tu jest jedyneczka, nie to. Tu jest jedyneczka.
O nie, mam to!
Proszę bardzo.
Patrz!
Pokaż, co tam masz. O, laskę ten yy, choinkową.
Ja mam to! Laskę.
Pokaż, też masz laskę?
Tak.
No to super.
Mm.
Numerek jeden tutaj, proszę, halo. Tu masz jedyneczkę, co tam masz w jedynce? O, Antoś też znalazł. Czekaj, mama ci pomoże. O Jezus. No, otwieraj.
Serduszko!
Hmm. Też masz serduszko, też masz serduszko kinderka. Dobre.
No. Też?
Nie, dziękuję.
Mhm. Ej, jest!
No, także jak widzicie. A, to jest takie serduszko. Proszę bardzo, tak wygląda. Proszę, zjedz sobie.
Nie, moje takie.
I Antoś ma takie samo, także kalendarze otwarte.
O, dzięki. O, dzięki.
Trzeba je teraz podpisać, schować i czekać na dzień kolejny.
Dasz mi dwie? Nie chciałaś to?
Obiad zjedzony, pomyte, więc stwierdziłam, że zrobię sobie maseczkę i mam tutaj z The Body Shop. Słuchajcie, stwierdziłam, że w tym miesiącu chcę właśnie wykorzystać wszystkie takie maseczki, które mam napoczęte, żeby no po prostu je zużyć i zrobić miejsce na nowe, bo wiecie, tylko się dokupuje, dokupuje, a stare zostają, także no myślę, że jeszcze na raz akurat będzie.
Więc sobie ją właśnie nałożyłam. No i może pójdę sobie włączyć jakiś film, o ile mnie dzieciaki dopuszczą, bo oni za bardzo nie lubią oglądać ani bajek, ani filmów świątecznych. No ale zobaczymy, może akurat się uda, także yy, idę. No i kochani, maseczka zmyta, pielęgnacja zrobiona, także idę się teraz do reszty ogarnąć i będziemy się pomału zbierać do spania. Mam nadzieję, że taki pierwszy, totalnie luźny i domowy vlogmas Wam się również spodoba. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję i widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!